No, witamy was. Jestem JoyJack.
Ja jestem Demonix.
I zapraszam na odcinek... Jak go nazwiemy?
Pod
Jak nazwiemy to?
Przyjaciele z Minecraft. Nie wiem, podsuwajcie w komentarzach.
No, ale musimy najpierw jakoś wymyślić to, żeby podsunęli, nie? To może historie z Minecraft wzięte multiplayer?
Dobra.
Albo przygody dwóch znajomych.
Do, nie no, to dziwnie brzmi.
Historie z Minecraft wzięte multiplayer.
Dobra. Piszcie jeszcze, może zmienimy coś w naszej nazwie.
A ja właśnie muszę pościnać trochę drewna.
Ej, to moje zadanie.
No, ja też chcę trochę pościnać, nie?
Z- zbudujemy potem męski dom.
Z różowej wełny.
No, bo to jest kolor steak.
No, na przykład. Albo... No. Takie małe to drzewo? Gdybym to wiedział, to bym go nie ścinał.
Ja tam ścinam każde drzewo.
Nie rób workbencha, ja, ja zrobię, dobra?
Nie?
Ja już zrobiłem.
No to dobra. Ej, tak.
Nie no, tak naprawdę nie zrobiłem. Teraz zrobiłem. Dobra.
Nawet nie wiem.
Coś jest dziwnego z frapsem, ale dobra, nieważne. Mam nadzieję, że nagrywam.
A, a co się tam stało?
Mam zero F P S-ów przed chwilą.
Zero czego?
F P S-ów. Dobra tam.
Co to jest?
Zrobię ci topór.
No, dawaj.
Co ty zrobiłeś za magię?
Skoczę! Co? A co? No drzewo. O, dzięki.
pięć złotych. Ja szukam węgla.
No. I jeszcze jedno słowo. Stejki. Musi się znaleźć.
Nie chcę. Dobra, ja wykopię nam chatę, może węgiel przy okazji znajdę. E, wow! To ty tutaj to wykopałeś? Nie no, raczej nie, bo ty nie miałeś kilofa.
Ale co jest taka wielka dziura w dół?
Nie, taka wielka dziura w górze. Se przeszłem przez nią.
Aha. Herobrine.
Yy, serwer dopiero założyliśmy, nie?
No wiem. I co w związku z tym?
Herobrine nie wiem, czy by zdążył cokolwiek zrobić. Po pierwsze, on nie istnieje. Wow, żwir by mnie zasypał i żal.
Usunięto od serii jeden dwa Minecrafta.
Co?
Usunięto od jeden dwa.
To jest bedrock?
Chcemy,
Nie myślę.
my chcemy spotkać Endermana
Ty, ja nie.
i zaprezentować wam, jak właśnie się walczy z takim konusem.
No, większość już pewnie z nim walczyła.
Nie kłam. A może zginęli, a może zginęli.
Będę.
Co?
No, ale walczyli. Węgiel, węgiel! Wągiel, wągiel!
To jest...
Żelazo, żelazo!
Nie kłam, widzę cię.
To gdzie ja jestem?
Gdzieś, gdzie ja cię nie widzę.
No więc właśnie.
Ale nie masz czym wykopać żelaza.
Yy, mam czternaście kobla i dwa patyki.
To nic nie wyjaśni.
W sumie patyków nie ma, mam drewno. I workbench stoi naprzeciwko domu.
My mamy jakiś dom?
No, taką jaskinię.
To nie dom.
Coś w stylu domu.
Nie.
Ty grasz na zwykłym teksturpaku.
Tak. Nie zaktual...
Współczuję ci.
Nie zaktualizowałem.
Współczuję ci.
Fajnie się gra.
Ja nie lubię zwykłego teksturpaka. Jest taki niefajny.
Czyli, że Minecraft jest nie, nie fajny.
Nie, Minecraft jest spoko. Terraria też.
Ej, gdzie ty jesteś?
Z tym czymś.
Ej, no... No w tym czymś. No nie, na serio, ja cię nie widzę. Gdzie ty poszłeś w prawo, lewo?
Przez taką wielką, fajną górę. I gdzie jest workbench?
Mi się, mi się świat regeneruje.
Postawię tu sanda. Ja idę do workbencha.
A, dobra, to ja tam będę stał.
Co to jest za dziura?
O, widzę cię.
O, tu jest węgiel i żelazo, ale nieważne.
Ej, no ale dziwna dziura.
Ej, ja stąd wychodzę, ten mnie spycha na dół. A tu jest workbench.
Idź do workbencha.
Jestem przy nim.
On, on kłamie.
Ja sobie robię topór.
No ja mam to pół.
A ja mam kamienny.
Daj mi kobla.
Dobra. To...
Zrób mi kamienny kilof.
Nie, tu obok workbencha ci rzuciłem siedem kobla. Masz pięć minut, żeby to zebrać.
No już jestem przy tym. Dawaj to.
A ja zebrałem jajko. Ej, Mateusz, chcesz headshota?
Co?
Chcesz headshota?
Nie, dzięki. Wolałbym nie.
Aj, miałem laga i nie wiem, czy cię nawet trafiłem.
A co ty strzelasz we mnie?
Jajkiem cię rzuciłem.
<laughs> O
<laughs> <laughs>
A ja mam trzy staki desek i cztery.
I trochę mi dasz.
No, może.
A ja będę miał zaraz żelazny kilof.
Nie.
Nie kłam.
Będę.
Nie będziesz.
Będę.
Nie będziesz mi rozkazywał.
Założymy się. A czy ja ci rozkazuję?
Nie, ja ci.
<laughs> A co ty? Władca drużyny pierścienia? O, mięsko z kurczaka.
Nie, władca teamu JoyJack and... Yy, jak ty tam masz?
Demoni. Demonix.
No, jeden pies. Ej, dobra, skoro masz tyle drewna, zrób drzwi.
Dobra. Ja nawet nie wiem, gdzie my mamy tą chatę.
I się nie dowiesz w najbliższym czasie.
Czemu? Nie mogę teraz.
O, ile już to trwa. Mm, niedługo będziemy musieli kończyć.
No.
Wow, by, by mnie żwir zakopał przez ciebie.
Czemu przeze mnie?
Nie wiem.
I gdzie my mamy tą chatę?
W domu.
No ale gdzie jest ten dom?
Mm, ciemnica, ciemnica, ciemnica.
O, widzę. Gdzie mam wstawić te drzwi?
Mm, w wejściu, a gdzie? Dobra, będę kopał na razie tym zwykłym, słabym, cienkim bolkiem, kilofem.
A ja mam mięcho. Jezu.
A ja mam dużo żelaza i noc idzie.
O nie, jestem...
A nie, to ty drzwi postawiłeś.
A ja się zatru... A ja się zatrułam.
Wow! Żwir mnie zakopał przez ciebie.
Zjadłem mięso z kurczaka i się zatrułam.
Dobrze ci tak, życie ci będzie zawierać.
A włączyłeś w ogóle potworki? Bo mi nie zabiera życia.
No i jakoś mi się życie nie regeneruje, nie?
No jestem zatruta, a mi się życie nie odbiera.
No bo to... Chyba coś tam musi być. Ej dobra, to ja będę rozwalał to pochodniami, nie? Chyba każdy nasz widz tak umie, nie? Ile w ogóle jakiś będziemy mieć.
No. A może jeden się znajdzie.
Co ty tu zrobiłeś?
Co?
Czemu mnie żwir lata? Czekaj, zrobię reloga. O nie, wszyscy zobaczą I P.
I dobrze.
I czemu ja jestem na respawnie?
Czemu nie?
Wow. I teraz gdzie jest nasz... A, tu.
Wiesz, ja chyba będę nagrywał Assassin's Creed. Let's play.
Rób co chcesz.
Ale na tym koncie, nie?
Co ty robisz?
Czemu ty psujesz?
No, bo po co nam to?
O nie. Tylko nie to. Nie mamy łóżek. A jest noc.
O. No,
O, tam workbench został.
no to, no, no to zrób cięcie, a my przeczekamy tam noc.
Dobra, nie. Ja robię kopalnię, ty idź po tą. Po workbencha.
Ja zrobiłem workbencha.
Aha. Tak też można. To mamy o jeden workbench za dużo. Dobra, tyle kobla mi wystarczy. Gdzie masz? No dobra.
Masz, ej masz. Daję ci miecz.
Młotek. No na tym teksturpaka to wygląda jak młotek jakiś.
Jaki miecz, nie?
No.
No, wiem, wiem.
Ale fajnie wygląda w piecu.
Ale żelazny. Żelazny fajnie wygląda.
No. No ja właśnie chcę przepalić. Ja biorę pierwsze trzy żelaza.
A ile jest żelaza?
Pięć.
Ej!
Co? <laughs> No właśnie.
<laughs> No to mi zostało tylko mam
No miecz też możesz mieć.
No zabrałeś mi!
<laughs> Nie nadążasz.
Dawaj, dawaj, dawaj! A!
<laughs>
Ale urwał. Reszta twoja.
Kto pierwszy będzie miał trzy?
Ja mam dwa. I to mi starczy. Bo ja robię sobie żelazny miecz.
Mhm. A ja kilof.
A nie.
Co?
Pokonał mnie. Pokonał.
O nie, mam buga, buga, buga.
A ile już jest czasu nagrywania?
No. No właśnie będziemy kończyć teraz. No to... No jakie błędy mam. Dobra, cześć. Ja się z wami żegnam, JoyJack.
Cześć. Nara i Demonix też.
To do kolejnego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, dodawajcie do ulubionych. No to...
I tyle. Na razie.
Cześć.